Odblask znacznie zwiększa szanse widoczności pieszego, a tym samym nasze bezpieczeństwo. Niby każdy wie, ale nie każdy stosuje się do wspomnianej wiedzy. Tymczasem, gdy jest szaro i ciemno, kierowca może dostrzec pieszego jedynie z odległości dziesięciu metrów, a w dobrych warunkach z dwudziestu metrów. Dlatego tak istotne jest noszenie odblasków.
Kiedy przemieszczamy się na zewnątrz, idziemy gdzieś na spacer, warto taki odblask zawsze ubrać, tak żeby być widocznym dla kierowcy, który, który nadjeżdża, żeby nas dobrze widział, żeby mógł ominąć, żeby mógł zwolnić, żeby wiedział, że tam znajduje się pieszy. Pamiętajmy także, że pieszy ma taki obowiązek poza terenem zabudowanym po zmierzchu być wyposażonym w odpowiednie elementy odblaskowe widoczne dla kierowcy.
Odblaski dostępne są w różnej postaci pasków, zawieszek, ale też często można je wszyć w ubrania. Niewiele kosztują, a mogą uratować zdrowie, a nawet życie. Pamiętajmy, że odblask to rozsądna konieczność.